Tak jak widać, jestem na autostradzie, jadę A4 i włączyłem na żywo live'a, żeby powiedzieć coś takiego, opowiedzieć pewną trudną historię. Sytuacja, kiedy pierwszy raz zostałem podejrzany o to, że chcę skrzywdzić. Pierwszy raz przez służby, takie służby, można powiedzieć, nie wiem, czy to wtedy już byli bohaterowie naszych czasów Heroes of Our Time z World of Tanks. Chyba tak, chyba byli już psi, Gienek i Paco. Czy nie pamiętam tak. Ja chciałem pojechać sobie raz tym zaprzęgiem do Kazimierzy Wielkiej. No tak, na wycieczkę, na zwykły spacer, tylko zaraz zrobimy tak, o, żebym się nie stresował i nie ten. I tam na tej wycieczce, w trakcie wycieczki zostałem schwytany przez policję i przez bohaterów ostatnich czasów, Heroes of Our Time. A teraz właśnie chcę wyjaśnić, co się stało, na czym polegała cała sytuacja. Ja zostałem wtedy posądzony o to, że chcę skrzywdzić wychowawcę z domu dziecka Roberta Głogowieckiego. Zaatakował mnie tir teraz, ale to też bardziej tak zachęcił mnie może do szczerszej wypowiedzi, bo tutaj mnie tiry cały czas atakują. Wszystko się zaczęło od tego, że ja właśnie tutaj chcę opowiedzieć o tej historii. Jak to było z tym Robertem Głogowieckim, z Maxem, który umie karate, i z tym, jak pojechałem raz do Kazimierzy i ratowali, okazało się, ujrzałem zdumiony, że ratują Baby Metal, że ratują pana Roberta przede mną i że wtedy też właśnie jak próbowałem jechać tym psim zaprzęgiem, oni też zaczęli mnie chwytać gdzieś po drodze w ogóle. To były takie pierwsze, wtedy jeszcze nie pracowałem w busie, to były lata, nie wiem, to 2013, 2014 czy 2015, coś takiego. I wszystko się zaczęło od tego, i tutaj właśnie chcę opowiedzieć tak w skrócie, jak doszło do tego i na czym to polegało. I pan Robert był pierwszą osobą z Kazimierzy, z domu dziecka jako wychowawca, bo ja już mówiłem, powiedziałem o pani Możdżeń, nie, z Cudzynowic, ale nie będę cały czas w kółko tam się przyjemnie. Jest dużo anegdot, dużo, mnóstwo różnych anegdot tutaj z tą inwigilacją związanych.
I właśnie kolejną anegdotę opisuje teraz Robert Głogowiecki, który został chyba dyrektorem szkoły numer 3 w Kazimierzy Wielkiej. O, przestali mnie taranować tirami. Brawo panowie, dziękuję. Dziękuję za to, że przestaliście mnie szmacić teraz na A4. <clears throat> Więc wszystko się zaczęło od tego, że ja w Jastrzębnikach zamieszkałem u ojca, u Zenka i wybudowałem sobie taki budynek gospodarczy, tam mieszkałem i poszedłem do pracy do Paczółtowic, do stadniny konni i wtedy z tych Paczółtowic właśnie przyszedł ten policjant, zaczął śledztwo jakieś prowadzić i oni zaczęli mnie wtedy inwigilować i zaczęli mnie słuchać po prostu. I nawet zaczęła się inwigilacja, wręcz zaczęło się takie reality show policyjne, nie? Że oni zaczęli normalnie patrzeć wszystko, co reagować na to, co mówię i tak dalej. Między innymi ja zacząłem wtedy tam sobie jakieś tam winko, piłem piwo i ja zacząłem wtedy normalnie dyskutować z nimi, gadać z nimi do tego, nie? Do ściany tak jakby. A oni później odpisywali w League of Legends, w grze czy w World of Tanks, normalnie w formę komentarzy, czy nazwy, niki, różne takie, zaczęli prowadzić taką sekretną obławę na mnie niby, nie? To się wtedy właśnie zaczęło takie jedwabne jakby, taka sekretna obława na Heńka Granka. Ja między innymi wtedy, w tamtym czasie, tylko że oni nie mieli żadnego jakiegoś pretekstu, jakiegoś nic nie było podejrzane, nic, nie było żadnego zarzutu, w ogóle nic. Wiesz, że oni po prostu zaczęli inwigilować na sucho, bez niczego i zaczęli szukać czegokolwiek. I natknęli się na to, że ja często krytykowałem pana Roberta Głogowieckiego z Domu Dziecka, że on był wychowawcą u nas w pierwszej grupie, ja tam byłem i on, ja zacząłem tak, że on taki zły, że niesprawiedliwy, że oni mnie niepotrzebnie z tego domu dziecka usunęli, że to w ogóle było niesprawiedliwe. Tak zacząłem narzekać i gadać w ogóle ten. I oni wtedy tak jakby znaleźli punkt zaczepienia, nie? Ja się nie spodziewałem tego, nie? Jadę, chciałem się przejechać tam, przejechać się tylko chciałem do tej Kazimierzy. Nic więcej, na wycieczkę. I zacząłem patrzeć na smartfonie trasę i tak dalej. Taką trasę nie autostradą, nie, znaczy nie drogą główną, nie szosą, asfaltem, tylko przez polne drogi. I oni stwierdzili, zauważyłem, że ja, bo to było takie troszeczkę takie śledztwo, taka obława w stylu harcerzy, nie? Że po prostu takie to było odmurzone, jakieś takie głupie, debilne, ale no można powiedzieć, okej, to były początki inwigilacji, początki w ogóle smartfonów dopiero wchodziły, internetu i tak dalej. Ludzie się dopiero uczyli, nie umieli, więc może można to tłumaczyć w ten sposób.
I tak, <clears throat> już mnie poinformowali, zobaczyłem, jak zacząłem wytyczać trasę i szykować się, to się takie pojawiły jakieś, że o, my jesteśmy takimi zajebistymi służbami i my cię teraz już inwigilujemy, że widzimy, że coś kombinujesz, nie? Później jadę normalnie gdzieś tam przez pola, za Jakubowice już dojechałem i nagle patrzę, a tu stoi radiowóz, nie? I to normalnie tak w polach, nie na drodze, nie na asfalcie gdzieś, czy normalnie ten, tylko w polach, krzakach, 1 kilometr normalnie od jakiejkolwiek drogi czy ten. I oni widzę, że czekają na mnie, nie? I później jeszcze dalej trochę tam pojechałem, zobaczyłem, tak widać było, że jakąś obławę taką zrobili w ogóle, że tak jakby czekają na mnie i tak dalej. I stwierdziłem, kurczę, ej, wtedy się pierwszy raz się wtedy w życiu przeraziłem tym, że ci ludzie są tacy troszeczkę jak szaleni, że oni jakąś taką szaloną obławę robią na moją osobę, nie? Że faktycznie nie wydaje się to i tak dalej i że oni nawet wszystko cokolwiek robię, gdzieś chcę jechać, czy ten, oni wszędzie doszukują się jakiegoś przestępstwa, czy coś w tym stylu, nie? Że oni tak jakby zareagowali w ten sposób, że dali mi do zrozumienia później właśnie, że ja niby chciałem jechać i skrzywdzić tego Roberta Gogowieckiego i że oni go ratują przede mną, nie? I później znowu za jakiś czas też się zdarzyła taka sytuacja, że jechałem do Kazimierza jakieś tam sprawy załatwiać i idę i właśnie też zaczęła się taka nerwówka, też się zaczęła taka po drodze, jadę gdzieś tam w Skalmierzu, jakieś radiowozy, tutaj gdzieś jakieś kurde stoją, podjeżdżają w ogóle ten. Widać, że ja tu może nie jestem w stanie tego tak uzasadnić, opisać dokładnie, to było kurczę 10 lat temu ponad. Ale naprawdę, proszę mi wierzyć, że oni wtedy taką zaczęli normalnie tak jakby gdzieś wchodziłem do jakiegoś urzędu czy gdzieś coś załatwić i oni normalnie zaczęli alarm uruchamiać tam, że jest niebezpieczny gość, czy coś tam kombinuje i tak dalej i że jest ten sytuacja nadzwyczajna. I punkt kulminacyjny nastąpił, kiedy ja zacząłem iść, przechodzić gdzieś koło szkoły numer 3 i tam już się zrobiło taka atmosfera, że gdzieś nagle jakieś samochody podjechały i wtedy właśnie wyszedł Max, taki gość, ja nie wiem, jak on się nazywa, który w Kazimierzy, o tutaj, aha, bo mi wyładowuje się bateria, muszę pospieszyć, który tam gdzieś prowadzi jakąś szkołę karate czy coś takiego i oni wszyscy tak widać, że tak jakby zrobili taką akcję, że ratują tego Roberta Gogowieckiego przede mną, że Uczepili się właśnie tych moich wypowiedzi, że jak krytykowałem, nie wiem, no po prostu tak w ogóle nie można skrytykować. Znaczy generalnie jest taki wniosek z tego płynie, że jeżeli jest się w ogóle już inwigilowanym w taki sposób jak ja, że jest się w ogóle też taką osobą, do której tam ktoś się tam czepia, czy ktoś ma jakieś wąty i tak na mnie po prostu specjalnie po znajomości zaczęto robić troszeczkę tą obławę, całą tą inwigilację, to w gruncie rzeczy nawet zwykłe narzekanie na kogoś, czy jakieś krytykowanie kogoś, czy coś staje się zbrodnią, nie? Bo to stało się właśnie zbrodnią. Samo to, że ja po prostu narzekałem na tego pana Roberta. I efekt tego taki był, że właśnie mi się wydaje, tutaj chcę tak zakończyć tą moją wypowiedź, że jego poinformowano o tym prawdopodobnie. Właśnie Tomasz Witkowski w swojej książce opisuje taką historię. Na początku trzeci tom, Zakazana psychologia, on opisuje taką sytuację, że ABW doszło do niego i go poinformowali, że ktoś tam na niego czyha, jakiś oszust, chce jakąś akcję zrobić i oni go informują i ratują przed nim. I to jest jedna z takich ulubionych akcji. Ludzie często takie, policjanci czy jakieś służby często robią tego typu akcje, no uwielbiają tak robić akcje, że ratują tam kogoś. To później opiszę to z czasem, bo to jest często powtarza się ten wątek. Ja tutaj opisuję pierwszą sytuację tego typu, która miała miejsce ze mną właśnie i pierwszą osobą, która została ostrzeżona przede mną i to w ogóle bez żadnego powodu. Tak na siłę i to tylko dlatego, że tam skrytykowałem czy coś tam narzekałem na tą osobę, to oni zrobili z tego wielką sprawę i wielką obławę jakąś taką urządzili, ogłosili stan nadzwyczajny, zagrożenie, że ja czyhałem na niego niby, na Roberta Gołowieckiego czy coś w tym stylu. I podejrzewam, że ciekawi mnie, czy został poinformowany o tym i czy on właśnie był tak jakby informowany, że ja tam niby coś chcę, czy coś w tym stylu, ale to jest nieprawda. Aczkolwiek nie chodzi mi tutaj w tym filmiku o to, żeby powiedzieć, że to nieprawda, tylko opisać to, że to było właśnie pierwsze tego typu zdarzenie.